Banki w ostatnich latach ze względu na wysokie stopy procentowe zarabiają krocie. Po 9 miesiącach 2024 roku banki zarobiły ponad 31 miliardów złotych, czyli więcej niż w całym, bardzo dobrym 2023 roku. Nie można wykluczyć, że w tym roku zyski sięgną 40 miliardów złotych, a to oznaczałoby rekord wszechczasów. Idealnie byłoby, gdyby te zyski zostawały w Polsce. Ale tak niestety nie jest. Spora część banków jest w rękach zagranicznych podmiotów, przez co zyski płyną poza granice Polski. Ile w Polsce jest banków? W Polsce funkcjonuje ponad 500 banków. Ogromną część tej puli stanowią banki spółdzielcze, których w październiku tego roku było aż 489. Ich ilość nie idzie jednak w parze ze znaczeniem dla sektora. Banki spółdzielcze odpowiadają jedynie za około 7% udziału w rynku. Dużo większą rolę odgrywają znane marki finansowe, które kojarzy większość Polaków. Mowa o bankach komercyjnych, których jest jedynie 29, a posiadają ponad 90% udziału w sektorze bankowym. Pozostałe 2,6% stanowią oddziały instytucji kredytowych, czyli jednostki zagranicznych banków lub instytucji kredytowych, które działają w Polsce jako część ich międzynarodowej struktury. Obecnie udział kapitału zagranicznego w polskim sektorze bankowym wynosi prawie 43%, czyli nadal ponad połowa, 57%, jest w rękach polskiego kapitału. Nie zawsze tak było. W 2012 roku udział inwestorów krajowych w strukturze sektora bankowego wynosił około 30%. W 2014 roku Polska wykonała pierwsze kroki w odwróceniu tego zjawiska, czyli tak zwaną repolonizację. PKO BP przejął Nordea Bank, dzięki czemu udział polskich inwestorów w sektorze bankowym wzrósł do 38%. Z kolei w 2015 roku PZU przejęło Alior Bank, a polscy inwestorzy byli w posiadaniu 41% aktywów banków. W kolejnych latach udział polskiego kapitału w tym sektorze rósł, znajdując się już powyżej 50%, a obecnie w okolicach 57%. Jak ta sytuacja wypada na tle krajów zachodnich? W niektórych krajach zachodnich udział zagranicznego kapitału w sektorze bankowym waha się między 3 a 10%. Niemcy około 10%, Holandia 7%, Francja nieco ponad 5%, Hiszpania 3%. Dużo gorzej sytuacja wygląda w krajach rozwijających się, takich jak Rumunia około 70%, Bułgaria 75% oraz Litwa niecałe 90%. Nowsze dane nie zostały opublikowane, dlatego warto wziąć pod uwagę, że struktura własnościowa banków mogła ulec zmianom w wyniku transakcji na rynku kapitałowym. Mimo to te dane dają nam pewien obraz sytuacji. Udział banków z zagranicznym kapitałem jest w naszym kraju całkiem spory w porównaniu z krajami Europy Zachodniej, gdzie hasło kapitał nie ma narodowości przyjęło się dużo gorzej. W naszym postkomunistycznym regionie Europy nie jest to jednak nic nadzwyczajnego i w dużej mierze wynika to z zaszłości historycznych. Dlatego ogromne zyski wynikające m.in. z najdroższych kredytów w Unii, które obecnie spłacają Polacy, powinny stanowić temat szerszej debaty publicznej. Z czego to wynika i czy da się coś z tym zrobić? Warto zauważyć, że portfele obywateli są obecnie Obciążone absurdalnie wysokim kosztem zadłużenia, a w strefie euro i USA kapitał powoli tanieje. Europejski Bank Centralny i Rezerwa Federalna jakiś czas temu zmieniły strategię i obniżają stopy procentowe. NBP natomiast trzyma je wciąż na relatywnie wysokim poziomie w porównaniu do innych europejskich gospodarek. Niższe stopy, jak wiecie, zwykle wpływają na koszty kredytów, które stają się nieco bardziej przystępne dla konsumentów i firm. Z kolei gorzej przekładają się zwykle na oferty oszczędnościowe w bankach. Choć to także zależy od polityki danego banku. Warto jednak pamiętać o tak zwanych detalicznych oszczędnościowych obligacjach skarbowych, które nadal mogą stanowić ciekawą opcję dla osób szukających stabilnych i przewidywalnych form inwestowania. Polecam rozważyć tę metodę każdemu, kto chce małymi krokami pomnażać swoje oszczędności. Dla przykładu oszczędnościowe obligacje skarbowe stałoprocentowe TOS oferują niemal 6% zwrotu rocznie w ciągu 3 lat i coroczną kapitalizację odsetek. Obligacje detaliczne najłatwiej kupić przez biuro maklerskie PKO. Choć nie jest to inwestycja o najwyższej stopie zwrotu, jej przewaga to z pewnością prostota tego instrumentu i fakt, że można go zakupić już od 100 zł. Warto jednak pamiętać, że inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem. Jeśli chcielibyście dokonać takiego zakupu, najprościej będzie to zrobić przez biuro maklerskie PKO bez wychodzenia z domu, przez PKO24 lub aplikację POPay. Odpowiedni link znajdziecie w opisie filmu. W Polsce nadal działa wiele banków, które są kontrolowane przez polski kapitał, głównie w postaci Skarbu Państwa. PKO BP, Skarb Państwa posiada w nim około 30% udziałów. Bank Gospodarstwa Krajowego w całości należy do Skarbu Państwa. W banku PKO SA PZU posiada 20%, a Polski Fundusz Rozwoju SA posiada 12,8%. W Alior Banku również największym udziałowcem jest PZU i posiada blisko 32% udziałów. Oprócz tego mamy jeszcze BOŚ, Bank Pocztowy oraz Plus Bank. W Polsce działa również wiele banków z kapitałem zagranicznym. Sprawdźmy, skąd pochodzą ich właściciele. Francja, BNP Paribas oraz Crédit Agricole. mBank jest kontrolowany przez niemiecki Commerzbank. Ale tu sprawa jest rozwojowa. Mówi się, że niemieckiego giganta może przejąć UniCredit. Do tego dochodzi jeszcze Volkswagen Bank, związany z marką Volkswagena. Z Hiszpanii pochodzi Santander Bank Polska oraz Santander Consumer Bank. Z Wielkiej Brytanii pochodzi Nest Bank, który należy do funduszu Private Equity Anacap. Revolut, chociaż nie jest to typowy bank z pełnymi licencjami bankowymi w Polsce, Holandia, ING należące do Nationale Nederlanden. Z Portugalii pochodzi Millennium Bank, z USA Citi Handlowe oraz Velobank, który przejmie fundusz Cerberus. Z Japonii pochodzi Toyota Bank, ze Szwecji Ikano Bank, którego właścicielem jest IKEA. Jest także belgijski Aion Bank, który ma zostać przejęty przez UniCredit, który pomimo powszechnej identyfikacji z włoskim rynkiem Posiada rozproszoną strukturę własnościową, w której ponad 85% udziałów znajduje się w rękach instytucji finansowych spoza Włoch, przede wszystkim z USA. Pytanie więc, jak to wygląda wielkościowo? Jakie banki dominują w Polsce pod względem wartości aktywów? PKO Bank Polski aktywa o wartości 497 miliardów złotych. Bank Pekao SA 317 miliardów złotych. Santander Bank Polska 280 miliardów złotych. ING Bank Polski 252 miliardy złotych, mBank 226 miliardów złotych. Dalej na liście znajdziemy BNP Paribas, Bank Millennium, Alior, Citibank i Credit Agricole. Na polskim rynku PKO Bank Polski wyraźnie dominuje pod względem wielkości aktywów, przewyższając Credit Agricole niemal dziesięciokrotnie, a BNP Paribas prawie czterokrotnie. Jeśli jednak spojrzymy poza nasze podwórko, to sytuacja drastycznie się zmienia. W Europie według rankingu S&P Global PKO BP zajmuje 50. miejsce z wynikiem 115 miliardów euro, a wcześniej wspomniany BNP Paribas w skali Europy zajmuje drugie miejsce i posiada aktywa o wartości prawie 2,6 biliona euro, czyli ponad 20 razy więcej. Natomiast Credit Agricole zajmuje trzecie miejsce w Europie z aktywami o wartości prawie 2,5 bilionów euro, czyli również ponad 20 razy większymi. Pierwsze miejsce zajmuje HSBC z wynikiem ponad 2,6 biliona euro. Polski sektor bankowy jest wciąż we wczesnym etapie rozwoju w stosunku do bankowości zachodnioeuropejskiej. Tę sytuację można w znacznym stopniu przypisać politycznym uwarunkowaniom sprzed kilku dekad, które wyraźnie spowolniły rozwój gospodarczy kraju. Z chęcią poznam jednak Wasze zdanie w komentarzach. Czy Polska powinna dążyć do dalszej repolonizacji banków, do poziomu Niemiec, Holandii lub Francji, czy zostawić ten temat w obecnym stadium? Zapraszam na stronę prostaekonomia.pl, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. Linki znajdziecie w opisie filmu.